Cześć, cześć, witajcie, tu Ewa Kreatywnie, witajcie moi drodzy w grudniu. Dzisiaj przychodzę do Was z albumem. W tym roku jeszcze nie robiłam kartek, a zaczęłam od albumów i zrobiłam, chcę Wam pokazać, jak zrobiłam album z papierów Mintay by Karola, papierów chyba z tamtego roku, bo na pewno nie tegoroczne. Taka kolekcja, jak widzicie, tutaj są te elementy. Bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba, bardzo fajnie mi się pracowało. Miałam taki mały bloczek, kupiłam sobie w wakacje i właśnie z niego korzystałam. Jak widzicie, tu kilka kartek mi zostało. Takie są te elementy do wycięcia i właśnie tą pierwszą stronę Wam nie pokażę, bo ją pocięłam, a z tyłu jeszcze zostały te elementy. No, są małe, ale dałam radę. I użyłam ich, no prawie wszystkie zużyłam w tym albumiku. Bardzo ładne papiery, jak będę miała okazję, na pewno sobie kupię. Bardzo fajnie mi się pracowało z nimi i bardzo, bardzo mi się podoba efekt. Mam nadzieję, że Wam również się spodoba. Albumik jest mały, ma 16 na 16 okładkę, natomiast grzbiet ma 4 cm. Na grzbiecie mam tu takie białe paski i przykryte są tylko paseczkiem z tych takich tagów małych. Z tyłu jest tylko papier i jakiś tam element, który mi ścinek został podklejony białym papierem. Wiązany jest na białą wstążkę satynową, taką grubszą. Okładka to tylko karta podklejona białym papierem. Bazę robiłam sama, okleiłam czerwonym brystolem. Okładka bardzo prosta, jest to tylko papier z kolekcji, jedna karta i elementy jakieś tam popodnoszone i pociągnięte glossy akcent. Troszeczkę się to błyszczy, bardzo delikatnie. Napis jest z UHK Gallery, z pasków, które kupiłam sobie w tamtym roku. Więc tak prezentuje się okładka. Bardzo prościutka, nie chciałam, żeby właśnie była jakaś tam przeładowana. Papiery są niezwykle zdobne, ale bardzo, bardzo ładne. Albumik ma 5 kart. Bindowany nie jest metodą Hidden Hinge, tylko taką na L. Jakby to powiedzieć, tak? Pokazuję to często w swoich albumach Ania z kanału Ania Tworzy. Pozdrawiam Cię, Aniu. Bardzo szybko się taki albumik mi robiło i na pewno jeszcze raz i nie raz <laughs> skorzystam z takiej formy. Pomieści około 55-60 zdjęć i otwieramy.
Tutaj <laughs> napisałam sobie, że ile tych zdjęć on zmieści. Tu mam karteczkę, którą może dołączę gdzieś, a może nie. Pierwsza strona okładkowa to jest tylko papier. Myślę, że tutaj można coś tam sobie wkleić, a może po prostu zostać taka strona. Pierwsza taka strona okładkowa. Pierwsza strona to jest tylko gładki papier i książeczka na 4 zdjęcia, otwierana na 3 zdjęcia, otwierana do góry i tutaj tylko przykleiłam takie elementy wiązane na taką wstążeczkę. I jeszcze, kochanie, 2-3 minutki. I taka wstążeczka, żeby tutaj rozweselić tą stronkę. Następna strona to kieszonka. Kieszonkę tutaj ozdobiłam właśnie tymi wyciętymi elementami i taką kartą podklejoną białym papierem. W kieszonce mamy matę. Mata jest czerwona i biała, nieoklejona książeczka do tego. Także i tutaj też może być przyklejone zdjęcie. Zdjęcia 9 na 13 głównie wejdą. Tutaj można coś wkleić, jakieś nieduże zdjęcie. Nie chciałam tu wklejać maty, chciałam, żeby ten papier on sobie został i osoba, która będzie uzupełniać album, żeby sobie sama mogła zdecydować, czy właśnie coś tu wklei, czy może tak zostawić. A tutaj mamy wodospad zamykany na magnes. Również tutaj ta klapeczka zamykająca magnes jest ozdobiona elementami wyciętymi i taką kartą małą, małym tagusiem. I tutaj tylko jest czerwony papier i na te kilka zdjęć tutaj również jest miejsce, żeby wkleić zdjęcie. Tutaj zostawiłam znowu gładką stronę. Zmieniałam właśnie strony, żeby użyć tych tyłów, <laughs> że tak powiem brzydko, gdzie są bardziej takie neutralne wzory, nie takie wielobarwne i wzorzyste jak ta. Dlatego, tak jak widzicie, jedna strona może być w ogóle nieozdobiona bez maty, a druga coś tam się dzieje. Także tu wygląda tak. Kolejna strona to jest również książeczka na 3 zdjęcia, tym razem poziome, wiązana na białą wstążeczkę. Tutaj mamy tylko takiego tagusia i słuchajcie, i prezencik podniesiony na pianeczkach. Dalej mamy belly band. Belly band zabezpieczyłam tutaj maty, które, w zasadzie książeczki, które tu schowałam takim kawałkiem No, ścinkiem <laughs> papieru. I tutaj ozdobiłam paskiem. No można tu zdjęcia dać właśnie z tych dni, a może to po prostu być tylko jako ozdoba. I tutaj dałam książeczki, czerwoną taką książeczkę i tutaj harmonijkę na tam kilka zdjęć nieoklejone. Widzę, że ktoś dzwoni już. Przepraszam. No już jestem, chociaż u Was to tam się nic nie zmieniło. Czyli tak, tu jest belly band i te dwie książeczki na zdjęcia już nieoklejone. Belly band jest bigowany tak troszeczkę szerzej, więc tam sporo wejdzie. Kolejna strona to kieszonka, tym razem tutaj pozioma, też takie elementy powycinane, ozdobione. I w środku jest czerwona mata i biała książeczka na zdjęcia. Tutaj kolejny piękny papier. Można sobie go zakryć jakimś zdjęciem lub zostawić. Wiadomo, jeśli zostawimy tutaj te miejsca, to tych zdjęć wejdzie troszkę mniej, no ale mimo wszystko tu książeczek troszkę dałam, jakieś harmoniki, no więc trochę się tam zmieści. Tutaj już końcóweczka, taki ładny papier i na okładce z tyłu taka kieszonka 3D. Tutaj właśnie dwa paseczki, które mi zostały i elementy wycięte w takiej kompozycji przyklejone. I w środku tutaj mamy tak, <clears throat> książeczkę taką czerwoną, nieoklejoną. Tu mamy białą matę, tutaj mamy czerwoną matę, a tu mamy harmonijkę z jednej strony oklejoną, może być to na poziome lub pionowe zdjęcia. Wejdzie ich tu troszeczkę. Także tak jak powiedziałam, nieduży albumik, a bardzo szybko mi się go robiło. Myślę, że się będzie podobał. Na pewno jak będę miała papiery właśnie tej firmy, jeszcze mi się uda, to jeszcze zrobię taki albumik właśnie z tej kolekcji, bo jest bardzo, bardzo ładna i mi się bardzo podoba. Delikatna i w takich kolorach, jak ja lubię na święta Bożego Narodzenia, czyli czerwony, zielony. I tutaj ten glossy akcent troszeczkę się błyszczy na okładce. No myślę, że taki fajny. Z chęcią poczytam, co Wy o tym myślicie, o tej pracy i życzę Wam przyjemnych przygotowań do świąt i do następnego razu. Pa, pa!